Zdecydowanie istnieje spisek taki, że ludzie jedzą mięso. Przede wszystkim branża mięsna jest na pierwszym miejscu w całym, całej, w całym przemyśle spożywczym, w tym jest siedemnaście różnych branż, gałęzi um, przemysłu spożywczego i ta branża mięsna jest na pierwszym miejscu. To czyni ją niesamowicie silną. Jak widać, ta branża jest mocno też związana z rządem, dlatego że na stronach rządu jest bardzo dużo informacji o tym, że rząd wspiera promowanie zjadania zwierząt, ma na to specjalny budżet. Rząd jest ściśle związany z telewizją, czego się nauczyłam na prawie. Krajowa Rada, um, Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji jest na tym samym miejscu w strukturze, strukturze rządu um, co policja, więc tutaj bardzo dużo reklam związanych z przemysłem mięsno-nabiałowym możecie zobaczyć w telewizji, usłyszeć w radiu. Zresztą ja tu nawet za, za granicą w lokalnym radiu, choć języka biegle nie rozumiem, ale to non-stop tylko słychać, reklamują jedzenie kurczaka, łososia, picie mleka, jedzenie jajek, tak ciężarówki non-stop przejeżdżają wokół, jak tak cały dzień jestem na zewnątrz w pracy, to widzę, te wszystkie auta chłodnie przejeżdżają non-stop. Mm, tak, są ludzie, którzy spiskują przeciwko nam. To nie jest tak, że to są tylko jakieś teorie spiskowe. Teorie spiskowe to są faktycznie spiski. Są ludzie, którzy spiskują, mają różne cele i tutaj ten spisek sięga tak głęboko, że już w szkole dzieci są uczone, że człowiek jest mięsożercą. Jak się wbije takiemu dziecku do głowy, to chociaż jak to dziecko tego mięsa jeść nie lubi, a często tak jest, że nie lubi, bo sama dziecka nie mam, ale nigdy nie lubiłam tego mięsa jeść, kiedy byłam mniejsza, młodsza i widzę też moje koleżanki, jakieś mamy świeże mówią, jak ich córki czy synowie absolutnie nie chcą dotknąć mięsa ani niczego takiego, tylko chcą jeść owoce, banany, ziemniaki. Dalej, mięsożercy to jest wspaniały potencjalny rynek dla przemysłu farmaceutycznego. Bo gdybym teraz poszła do jakiejkolwiek apteki, a te aptek, w tych aptekach są non-stop kolejki, to w każdej z tych aptek, jakbym się zapytała, czy jesteś weganinem, weganką, to wiadomo, że odpowiedź padnie, że nie. Prawie nikogo, praktycznie nie znam nikogo, kto jest weganinem tu wokół mnie, ani w pracy, ani klienci, którzy tu przyjeżdżają, ani gdzieś tam wokół. No nie ma praktycznie w ogóle wegan. <laughs> Więc kolejna rzecz jest taka, że o wszystkie złe rzeczy tych wegan się obwinia, tak, o produkcję soi, o produkcję e, awokado i tak dalej, ale jakoś nigdzie nie mogę spotkać wegan. Wszędzie sami mięsożercy są. Dalej, jak się z ludźmi rozmawia na ten temat, to ludzie mówią, że a, ty wierzysz, Magda, w coś innego, my w coś innego wierzymy. Tak, każdy ma swoje wierzenia. A wierzenia, to to sobie można wierzyć, tak, świętego Mikołaja, a ja tutaj się skupiam na faktach takich, że Te osoby, jak już znam, którzy, które są tymi weganami, to akurat zdrowiej wyglądają i nie mają jakichś, nie zauważyłam, żeby się borykali z jakimiś problemami zdrowotnymi, no chyba że totalnie schrzenią tą dietę roślinną i się objadają, mają, nie mają samokontroli, tak jak na każdej diecie. Um, ale no, nie widzę, żeby ktoś tu umierał, nie znam ani jednego <laughs> przypadku, żeby ktoś umarł. To są ludzie, um, poza tym moim kręgiem takim bliskich znajomych, z którymi działamy jako aktywiści, to tam po piętnaście lat już są wege i nikt tam nie umiera, więc absolutnie jest spisek, żeby ludzie jedli zwierzęta, bo to też daje ludziom taką ideę, że człowiek jest na topie wszystkich zwierząt, że człowiek jest tutaj um, jakimś takim, um, jakby to powiedzieć, no na górze tych wszystkich zwierząt i ma prawa, prawo do zjadania ich, tak, na górze tego łańcucha pokarmowego. A prawda jest taka, że ci ludzie, którzy dają taką ideę, taką myśl innym ludziom, ci ludzie na, są ludzie, którzy jakby są ponad nami, tak? Oni mają wszystkie banki, oni mają wszystkie portale informacyjne i tak dalej i ci ludzie też traktują nas jako mięso. <laughs> Więc to jest tak, że tak jak w, tej, w tym filmie, nie pamiętam jak to się nazywało, ale było coś takiego, że kurczaki, był to jakaś taka kreskówka o kurczakach i tam jeden kurczak mówił do drugiego, że a, czy ty wiesz, że ludzie nas tu hodują, a potem nas zabijają i zjadają, a ten drugi kurczak się odzywa, no co ty, to jakieś teorie spiskowe, tak? Jest dokładnie tak samo. My tu jesteśmy mięsem dla innych ludzi, którzy mają inne, wyższe interesy niż martwienie się nami, albo jakaś opieka nad nami, albo no nie zależy ludziom na tym, żebyśmy w jakimś sposób się rozwijali. Im zależy na tym, żeby trzymać kontrolę nad nami i też można poczytać, zresztą sama najgłupsze rzeczy, jakie w życiu zrobiłam, to kiedy byłam mięsożercą. Mięso ogłupia ludzi, z reguły widzę, że no nie dodaje ludziom rozumu, ludzie się stają troszkę otępiali, stają się zombiakami. Więc absolutnie istnieje spisek, żeby ludzie jedli zwierzęta, jedli mięso. Wystarczy się rozejrzeć, wystarczy otworzyć oczy. Nie jest to jedyny spisek, tych spisków jest dużo. Ludzie spiskują, ludzie zawsze spiskowali. Ten świat jest tak ułożony, że są ludzie, którzy są gdzieś tam wyżej nad nami, bo mają więcej pieniędzy, bo mają banki, bo drukują pieniądze, więc mają siłę, mają te media, mają, on, oni, oni kontrolują jakakolwiek informacja się przedostaje do tych mediów. Sami te informacje kreują czasami kilka lat do przodu, kontrolują umysł człowieka i Mówię, już od dziecka, od dziecka się wmawia, tak, że krowa daje mleko, że jesteśmy na szczycie łańcucha pokarmowego, więc um, nawet jeżeli nie chcemy tego jeść, to sobie myślimy, ale musimy, tak, to jest taka wyższa siła, wyższa konieczność. Nawet jeżeli jest to nieetyczne, no to się okazuje, że tutaj no, człowiek musi przecież jeść te zwierzęta, bo taka jest nasza natura. Gdyby tak było, to już bym była martwa. To jest mój czwarty rok non-stop na diecie roślinnej. Właśnie skończyłam trening. Lubię przyjść na siłownię na dłużej, w dzień wolny i zrobić sobie spokojnie ćwiczenia całego ciała w samotności, tak jak dzisiaj, <laughs> słuchając swojej ulubionej muzyki. A jeszcze kiedyś o tym mówiłam, ale ja nie słucham radia, nie słucham telewizji, staram się nie odpalać tych mediów. Ale nigdy nie słyszałam, żeby była jakaś piosenka wegańska. Bardzo dużo jest wegańskiej muzyki z ciekawą treścią. Może nie w Polsce, ale za granicą tego jest bardzo dużo. A przecież w polskim radiu są puszczane piosenki zagraniczne. Nigdy takich piosenek nie słyszałam. Nie ma żadnych takich piosenek, tak, z jakimś wyższym przekazem. Są tylko takie piosenki z jakąś satanistyczną symboliką, albo o seksie, albo o jakiejś miłości, o której wszyscy śpiewają, ale nikt nie wie, co to jest, tak? Taka miłość, która się ludziom kojarzy tylko z seksem i z pożądaniem. Niczego więcej tam nie ma. I nikt nie dopuszcza takich artystów do, do tych mediów główne, głównego nurtu. Nic takiego nigdy nie usłyszycie, jeżeli sami nie poszukacie, to czegoś takiego nie znajdziecie. Mm, mówię, no każdy w tym mieście praktycznie je mięso. Każdy praktycznie. Tu na tej siłowni chyba jestem jedyną weganką. Jest jeszcze też dziewczyna z Indii, ona jest wegetarianką. A tak poza tym to tu wszyscy są mięsożercami. Nikogo akurat teraz nie ma, ale może ja nie mam jakichś super efektów. Oni tu trenują latami, ja trenuję dopiero tak trzeci, czwarty miesiąc. W miarę regularnie, choć nie zawsze. Z jakąś tam przerwą też w międzyczasie. Ale widzę, że mają duże brzuchy, jakichś takich super efektów nie mają. Ciekawe, ciekawe ilu z nich bierze sterydy, bo um, kiedyś ten mój trener wspomniał, Magda, jakbyś potrzebowała, no to wiesz, wszystko się da załatwić, nie? Ja nie jestem tym zainteresowana absolutnie. Nie lubię żadnych zastrzyków, nie lubię żadnych leków, ani żadnych takich rzeczy. Absolutnie nigdy nie mieszałabym ze swoimi hormonami, bo nie jest moim celem wyglądanie jak facet. Moim celem jest budowanie ładnej kobiecej sylwetki silnej i też udowodnienie samej sobie, że po pierwsze kiedyś myliłam się, śmiejąc się z wegan i mówiąc, że nie, że nie da się budować mięśni, a po drugie też, żeby innych zainspirować, tak, do tego, że nie trzeba, nie trzeba zjadać zwierząt, żeby, żeby mieć mięśnie, żeby mieć siłę, energię.
Tak więc ludzie spiskują, są spiski, ale ci ludzie, którzy, te spis- którzy spiskują, żeby te ich spiski się nie wydały, to nazwa, nazywają jakieś tam te, te spiski właśnie teoriami spiskowymi, nas nazywają foliarzami, um, używają, używają tak zwanych fact-checkersów, których nikt nie wie, jak, nie wie kto, kim są ci ludzie, skąd pochodzą. Ja kiedyś tylko sprawdziłam jedną jakąś tam agencję, która jest z Ukrainy, się okazuje, tak? Zobaczycie ukraińska flaga i flaga Izra- i to, co izraelska armia ma na ramieniu u siebie, tak, to jest żółty i niebieski, <laughs> więc można by bardziej, głębiej do tego dochodzić, więc tak długo, jak ludzie będą traktować zwierzęta jak przedmioty, tak długo będzie też dużo cierpienia na tym świecie. Oczywiście zjadanie zwierząt to nie jest jedyny problem tego świata, bo ja tu kiedyś już mówiłam, że też są inne oszustwa, które powodują, że ludzie się stają tacy zombie. Jest więcej oszustw, jest więcej manipulacji, ale tu gdyby, gdyby ludzie przestali zjadać zwierzęta i by się przestawili na inny pokarm roślinny, który na sto procent jest zdrowszy niż mięso. Mięso nie ma, nie ma nic zdrowego dla człowieka w mięsie. Kompletnie. Ani w jajkach, ani w mleku i tak dalej. To to są tylko jakieś tam ludzkie domysły albo reklamy tych branż, albo badania, za które oni płacą, żeby wyszły na ich korzyść, tak? Żeby, żeby podtrzymywać iluzję, że te produkty są człowiekowi potrzebne. Ale nie ma, nie ma żadnych e, powodów. I gdyby, żeby zjadać zwierzęta, więc gdyby ludzie przestali je zjadać, to byłby zupełnie inny świat na sto procent. Wyobraźcie sobie, że teraz w tych wszystkich restauracjach ludzie zamiast zjadać te steki i tak dalej, siedzą tam nad fasolką, ziemniaczkami, um, różnymi roślinami, tak. Um, wyobraźcie sobie, że świat, świat, w którym nie ma rzeźni, w którym nie, nie przemieszczają się te samochody rzeźnie, samochody, które transportują żywe zwierzęta. Już pomijając ten cały smród, który z tego się y, unosi, to jest już po, pomijam to, to sobie powinni mięsożercy sami wąchać, a to wszyscy muszą wąchać. Y, te wszystkie odpady z tych ferm i tak dalej, to, to powinni y, ludzie, którzy po prostu konsumują to mięso, wziąć za to odpowiedzialność, a tak wszyscy muszą kolektywnie y, użerać się z tym. I też chciałam zrobić mały update, żeby wam pokazać kolejny miesiąc um, na siłowni.
Dużo, dużo jeszcze zostało pracy, wiadomo. Brzuch maleje, waga poprawna, jakieś tam mięśnie rosną. Ja wiem, że tu jeszcze nie ma jakichś imponujących efektów, ale i tak jestem dumna z siebie, że tak daleko doszłam. Bo po pierwsze przecież miałam mieć anemię, <laughs> tak, a nie mam. Po drugie, no, czuję się coraz lepiej. A jedno, jedną z ogromnych zalet takiej diety roślinnej jest to, że no, jest niesamowity dobry humor. Słuchajcie, żyję ży- najlepsze życie, jakie miałam. Żyję swoim najlepszym życiem, a, a, ludzie jeszcze się, a ludzie się trzymają tego mięsożerstwa, jakby to była, nie wiem, jak tonący brzytwy. <laughs> Nie ma, nie ma absolutnie żadnych objawów, żebym miała anemię albo żebym nie miała siły. Robię wciąż mostek, potrafię robić rzeczy takie, które potrafią robić młodzi ludzie, a za dwa miesiące kończę czterdzieści trzy lata. Więc jestem z siebie naprawdę dumna. Tu można zobaczyć, że już też się powoli zaczyna pojawia, pojawiać się jakieś mięśnie brzucha. No tu jest wiadomo najgorzej, ale już e, najtrudniej, ale już udaje mi się też jakby ten temat dopracować i będę kontynuować. I będę kontynuować, zobaczymy, co się dalej będzie działo. Z jedzeniem eksperymentuję. Teraz sobie troszkę popatrzyłam na stronę takiej Niemki, Cornelii Ritzke. Ona ma bardzo fajne wyniki, jest bardzo silna, weganka i też patrzę, co ona je, jednak staram się naśladować ludzi, którzy mają efekty takie, które ja bym chciała mieć. Ale czy to już fajnie nie wygląda? Także nie mogę się doczekać, gdy założę letnią sukienkę. Mam takie sukienki do ziemi, ale na ramionczkach, więc może to całkiem fajnie wyglądać, tak? Kobieco w sukience, długiej sukience, ale też z godnym ciałem, tak? Nie jakieś flaki. Godnie wyglądający człowiek to też jest ważne, więc jakby z jednym z tych aspektów tego mięsożerstwa jest to, że oni chcą, żeby człowiek po prostu był takim śmieciem, żeby tak człowiek jadł wszystko, żeby jeszcze, żeby tak naśladował zwierzęta, żeby człowiek się tak zezwierzęcił. Co będzie kolejną rzeczą po mięsożerstwie? Może będziemy, zaczniemy jeść z podłogi, tak jak zwierzęta, bez używania rąk. Tak, najbardziej godny pokarm dla człowieka to są rośliny i tak jak mówię, fajnie, godnie się wygląda, dobrze się czuje. Ostatnią tabletkę przeciw, przeciwbólową wzięłam dziewięć lat temu. Kiedy przeszłam na weganizm, przestałam mieć różne bóle. Niestety dałam się wkręcić w, w mięsożerstwo, nastraszyć się, tak, dopadli mnie wegan-, antywegańscy trolle, dałam się im wkręcić, że będę stara, będę potrzebować botoks. Zagrali na moim ego. Zapomniałam o zwierzętach, zapomniałam o tych względach etycznych i zaczęłam jeść to, co popadnie. A potem się dałam wkręcić, że to człowiek to tylko mięso ma jeść, tak, i Także kilka godzin na siłowni, nie jakieś tam czterdzieści pięć minut, <laughs> tylko konkretny trening dzisiaj w dzień wolny, a jak jeszcze się uda, to do tego może jeszcze dorzucę jakiś bieg z sześć siedem kilometrów, to mam taką fajną miejscówkę, to może po, po obiedzie spróbuję, um, po obiedzie spróbuję jeszcze tam pobiegać i tyle. A praca znowu fizyczna, co mnie też bardzo cieszy, także zobaczymy. Chciałabym się kiedyś z kimś mierzyć, zmierzyć z <laughs> mięsożercami, ale no jeszcze, jeszcze trochę do tego czasu potrzebuję. Także dzisiaj taki luźny vlog.